Nigdy nie powinieneś demaskować narcyza przed poznaniem tego. Jeśli podejmujesz próbę zdemaskowania osoby narcystycznej, musisz być świadom ryzyka, że zostaniesz zaatakowany. Osoby narcystyczne są nieprzewidywalne w swoim dążeniu do sprawiedliwości. Ich reakcje mogą prowadzić do bardzo szkodliwych działań. Możesz doświadczyć obrażeń, obelg, agresji, manipulacji, kłamstwa oraz oczywiście tak zwanej manipulacji rzeczywistością, gaslightingu. Pamiętaj, że próba zdemaskowania osoby narcystycznej może spowodować, że staniesz się celem jej ataku. W sytuacji konfrontacji z taką osobą należy zachować ostrożność i zrozumieć, że ich głównym celem jest obrona własnego ego. Będą prowadzić działania mające na celu utrzymanie swojej wyidealizowanej wizji siebie, a wszelkie sugestie i dowody, które temu przeczą, zostaną odrzucone i zaatakowane. Często osoba narcystyczna jest skłonna do projektowania swoich wad na innych, więc może wykorzystać twoje zdemaskowanie do oskarżenia ciebie dokładnie o to samo. Jeśli jednak zdecydujesz się podjąć próbę zdemaskowania takiej osoby, pamiętaj o zachowaniu własnego bezpieczeństwa emocjonalnego i nie daj się wciągnąć w grę manipulacji, kłamstw i gaslightingu. No i zaobserwuj mnie, żeby nie przegapić kolejnego filmu z cennymi poradami.